Tak jest.
Gdzie?
Cześć Kevin.
Siemano.
Ej, witam Cię na strefie spadochronowej SkyCamp na lotnisku w Kobylnicy.
Witam.
Powiedz, co będziesz dzisiaj robił?
No będziemy skakać z góry, na dół.
Skąd ten pomysł?
E, marzenie chciałem spełnić. Żeby sam nie lecieć, to namówiłem jeszcze tatę. Lecimy razem dwoje.
Jesteśmy, realizujemy, tak jest?
Tak.
Pozdrawiamy kogoś przy okazji?
E, mamy tatę, rodziców, dziewczynę, Wiktorię tam stoją, machają może.
Super.
Babcia też jest z nami.
Jest cała grupa wsparcia.
Będzie dobrze. Tak, sam, sam.
Są emocje?
Sam. Będzie dobrze.
Chyba pozytywne.
Tak, tak. Oczywiście.
Dobra, powiedz, czego jeszcze oczekujesz od tego wymarzonego skoku?
Żeby nie wbić się za mocno w ziemię.
<laughs> Postaramy się zapewnić.
Damy radę.
Dobra, liczę na ten sam uśmiech w powietrzu, zrobimy fajny materiał.
Będzie dobrze. Fajnie.
Dzięki.
Dzięki.
dwa tysiące metrów, połowa drogi, jak tam?
O kurde, fajnie, fajnie, wszystko fajnie.
Lecimy dalej?
Tak.
Ja pierdolę.
Jak było?
Ale fajnie, zajebiście.
Podobało się?
Zajebiście, bardzo fajnie.
Super.
I spokojnie. Dzięki.
Rewelacja.
Możesz wstawać, Kevin.
Wstajemy. Opowiadaj, co było najlepsze.
Super. E, pierwsze dwa tysiące metrów lot do góry miałem stresa coś totalnego. Do tej pory nic nie słyszę, lekko słyszę. A potem już spokojnie. A lot bardzo spokojny, przyjemny.
Rewelacja. Także zapraszamy na kolejne skoki.
Dzięki.
Dzięki.